Jakby przypominania też czasami już na to mówię formą o historii miasta, bo to jest królewskie miasto, bo założył je polski król. I powiem pani, że bycie królem to chyba nie był lekki kawałek chleba, bo ten płaszcz swoje waży.
Proszę się
Król Kazimierz był wielkim królem nie tylko dlatego, że założył Bydgoszcz, ale założył i był inicjatorem powstania wielu miast.
Z klubu Senior z panią Honoratą Wilk.
Przyszedł na świat, przypomnę, 30 kwietnia 1310 roku w Kowalu właśnie pod Włocławkiem. Powiła go Jadwiga, córka wielkopolskiego księcia Bolesława Pobożnego, żona Władysława Łokietka. To wszyscy wiemy, księcia Brzesko-Kujawskiego, ale także Łęczyckiego, Sieradzkiego i Krakowskiego.
Zgromadzeni dzisiaj pod pomnikiem króla Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy, jednym z najpiękniejszych pomników, jakie zostały wzniesione w ostatnich latach na cześć naszego władcy.
Bardzo ceniono wina słodkie, bardziej niż te kwaśne. Piwo zaś, warzone w oparciu o fermentację ziarna, o chmielu nie wspomnę, bardziej konsystencją przypominało zupę.